W poprzednich filmach zaprezentowałem niezbite dowody na życie po śmierci i opowiedziałem, gdzie po niej trafiamy. Wyjaśniłem także, czym tak naprawdę są sny oraz ukazałem, jak tragiczne konsekwencje ponoszą samobójcy już po swej śmierci. Przedstawiłem także kilka z wielu historii NDE, które udało mi się zgromadzić przez ponad 20 lat badania zjawiska śmierci i życia poza materialnym ciałem. Jeżeli jeszcze ich nie obejrzeliście, to zachęcam do kliknięcia w nazwę mojego kanału i zakładkę wideo, dzięki czemu wyświetlą Wam się wszystkie filmy, jakie do tej pory stworzyłem. Natomiast w tym odcinku zaprezentuję Wam kolejną historię NDE. Będzie to opowieść kobiety, która po swej śmierci zrozumiała, że życie na ziemi jest formą więzienia pełnego bólu i cierpienia. Zapraszam.
Moje doświadczenie bliskie śmierci miało miejsce podczas wakacyjnego wyjazdu nad Morze Czarne, na który pojechałam z moją mamą i dziadkami. Miałam wtedy 5 lat. Urodziłam się w Rosji i mieszkałam tam w tamtym czasie. Tego dnia wszyscy poszliśmy na plażę. Morze było wzburzone, a moja mama stała w wodzie, trzymając mnie na rękach. Pamiętam, że czułam się bezpieczna i pewna, mimo że fale były ogromne, wręcz olbrzymie z perspektywy pięcioletniej dziewczynki. Byłam podekscytowana, gdy uderzały o moją mamę i mnie, jedna po drugiej. Potem uderzyła nas szczególnie duża, moja mama straciła równowagę, puściła mnie, a ja zostałam porwana przez fale. Przez chwilę czułam skrajny strach przed śmiercią. Moje ciało instynktownie wyczuwało, że to była sytuacja zagrażająca życiu. Wstrzymałam oddech i starałam się znaleźć coś, czego mogłabym się chwycić, żeby się uratować, ale moje ręce chwytały tylko wodę. Wszędzie była tylko woda. Byłam bezradna, całkowicie pozbawiona kontroli. Kiedy zdałam sobie sprawę, że nie ma sensu walczyć, nie ma czego się uchwycić, poddałam się. Przestałam walczyć o oddech, przestałam próbować się ratować. Odpuściłam walkę o życie i pozwoliłam, aby wszystko, co się ze mną działo, po prostu się działo. Następną rzeczą, którą pamiętam, było uczucie najgłębszego i najpełniejszego spokoju, jaki kiedykolwiek poczułam w życiu. Nagle poczułam się całkowicie bezpieczna, otoczona opieką i chroniona przez coś, co mogę opisać jedynie jako pełną, bezwarunkową miłość. Ta miłość była wszędzie wokół mnie. Była wszędzie, ale jednocześnie była też mną, moją najgłębszą istotą. Nie było już strachu, nie było zmartwień, żadnej walki o cokolwiek i mogłabym być tam, gdzie byłam i czuć się tak, jak się czułam na zawsze.
Czułam, jakbym w końcu była sobą. Nie było żadnych granic ani ograniczeń. Mogłam iść dokąd chciałam, wiedzieć wszystko, co chciałam, robić dosłownie wszystko. Poczucie wolności było niewyobrażalne. Byłam też dziwnie świadoma, że to, co zwykle nazywamy czasem, teraz zostało zawieszone i już nie istniało. Potem zostałam porwana przez jakąś nieznaną siłę i zaczęłam poruszać się z ogromną prędkością, znacznie większą niż prędkość światła. Przemierzyłam ogromną odległość, dosłownie podróżując poza świat. Nie miałam poczucia posiadania ciała. Leciałam jak błyskawica przez ciemność w kierunku punktu jasnego światła w oddali. A im bliżej byłam tego światła, tym bardziej pragnęłam tam dotrzeć. Gdy dotarłam do punktu światła, znalazłam się w świecie światła. Wszystko w tym miejscu było zrobione ze światła i promieniowało światłem. Było to piękne i promienne, niewyrażalne słowami. Niebo byłoby odpowiednim opisem, ale nie miałam wtedy żadnych religijnych odczuć i wiedziałam, że nie istnieje coś takiego jak piekło. Wiedziałam, choć nie rozumiałam jak i dlaczego to wiem, że to jest miejsce, gdzie wszyscy ostatecznie trafiają po śmierci, niezależnie od tego, kim byli i co zrobili w swoim życiu. Pośród światła stała męska postać. Promieniowała światłem i promieniowała całkowicie nieziemską, bezwarunkową miłością. Zostałam objęta przez tę istotę lub otoczona jej światłem, co było jak objęcie. Nagle przypomniałam sobie to miejsce. To był mój dom. Miejsce, które naprawdę było moim domem. I zastanawiałam się, jak mogłam kiedykolwiek o nim zapomnieć. Czułam się, jakbym po długiej, trudnej podróży w obcym kraju w końcu wróciła do domu, a istota światła, która była przede mną, znała mnie lepiej niż ktokolwiek inny we wszechświecie. Istota światła wiedziała wszystko o mnie. Wiedziała wszystko, co kiedykolwiek pomyślałam, powiedziałam lub zrobiłam i pokazała mi całe moje życie w mgnieniu oka. Zobaczyłam wszystkie szczegóły mojego życia, które już przeżyłam i wszystko, co miało nadejść, jeśli wrócę na ziemię. Wszystko było tam jednocześnie. Wszystkie szczegóły wszystkich związków przyczynowo-skutkowych w moim życiu. Wszystko, co było dobre lub negatywne. Wszystkie skutki, jakie moje życie na ziemi miało na innych i wszystkie skutki, jakie życie innych, które mnie dotknęło, miało na mnie.
Każda pojedyncza myśl i uczucie były tam. Niczego nie brakowało. Mogłam doświadczyć uczuć i myśli wszystkich innych zaangażowanych osób, niemal stać się nimi, co dało mi czyste zrozumienie tego, co przyniosło innym ból lub radość, pozytywne lub negatywne doświadczenia i skutki moich własnych działań. Istota nie osądzała mnie w żaden sposób podczas przeglądu życia, mimo że widziałam wiele moich niedociągnięć. Po prostu pokazywała mi moje życie takie, jakie było. Kochała mnie bezwarunkowo, co dało mi siłę potrzebną do zobaczenia wszystkiego takiego, jakie było bez żadnych uprzedzeń i pozwalało mi samej zdecydować, co było pozytywne, negatywne i co muszę z tym zrobić. Nie pamiętam żadnych szczegółów wydarzeń, które mi pokazano, ani przeszłych, ani przyszłych, ale pamiętam, co było najważniejsze. Istota światła pokazała mi, że wszystko, co naprawdę ważne w życiu, to miłość, którą czuliśmy, miłosne czyny, które wykonaliśmy, miłosne słowa, które wypowiedzieliśmy, miłosne myśli, które mieliśmy. Wszystko, co zostało zrobione, powiedziane lub nawet pomyślane bez miłości, było nieistotne. Nie miało znaczenia. Po prostu już nie istniało. Miłość była wszystkim, co naprawdę ważne. Tylko miłość była prawdziwa. Wszystko, co zrobiliśmy z miłością, było takie, jakie miało być. Było w porządku. Było dobre. A miłość, którą odczuwaliśmy w trakcie naszego życia, była wszystkim, co pozostawało, gdy wszystko inne, co było nietrwałe w życiu, zniknęło. Następnie pamiętam, że znalazłam się w jakimś innym miejscu, nie wiedząc, jak tam trafiłam. Pierwsza istota światła zniknęła, a ja byłam otoczona innymi istotami czy ludźmi, których jakbym rozpoznawała. Te istoty były jak rodzina, starzy przyjaciele, którzy byli ze mną od wieczności. Mogę najlepiej opisać je jako moją duchową lub duszową rodzinę. Spotkanie z tymi istotami było jak ponowne spotkanie z najważniejszymi ludźmi w życiu po długiej separacji. Między nami wszystkimi wybuchła eksplozja miłości i radości na widok siebie nawzajem. Istoty komunikowały się ze mną i ze sobą nawzajem w pewnego rodzaju telepatyczny sposób. Rozmawialiśmy bez słów, bezpośrednio, od umysłu do umysłu lub od ducha do ducha. Żadne z nas nie miało ciał. Byliśmy wszyscy zrobieni z jakiejś nieznanej substancji, jakby z koncentracji czystego światła. Byliśmy jak punkty światła w otaczającym nas świetle. Każdy natychmiast wiedział, co wszyscy inni mieli na myśli. Nie było możliwości ani potrzeby ukrywania czegokolwiek przed kimkolwiek. Tego rodzaju komunikacja sprawiała, że nie istniały nieporozumienia.
Czyniła nas bliskimi w sposób niemal niemożliwy do opisania. Wszyscy byliśmy indywidualnościami, ale jednocześnie byliśmy jednością, zjednoczeni przez niezniszczalne więzy miłości na zawsze, a także zjednoczeni ze światłem w świecie światła wokół nas, będąc jego częścią i częścią światła innych. Miłość, którą te istoty światła emanowały, uzdrowiła mnie, zmiotła całą ciemność we mnie, wymazała cały ból i smutek, który nagromadziłam w trakcie mojego życia na ziemi. Ziemia i życie, które na niej przeżyłam, stawały się coraz bardziej odległe. Niemalże tak, jakby nigdy tak naprawdę nie istniały. Byłam w tym miejscu z moją rodziną dusz przez czas, który wydawał się wiecznością. Nie istniał tu czas w zwykłym znaczeniu. Nie istniało też pojęcie przestrzeni, ale mimo to były tam różne miejsca, do których można było pójść oraz okresy czasu, które mijały. Wiem, że jest to pewnego rodzaju sprzeczność, ale tylko tak mogę to wyrazić słowami. Przestrzeń bez przestrzeni, czas bez czasu. W tym miejscu było tylko czyste istnienie. Oprócz tego, że zostałam uzdrowiona, nie pamiętam, co robiliśmy. Pamiętam tylko, że byliśmy razem i cieszyliśmy się z tego ogromnie. Pamiętam ten świat światła jako ogromne, nieograniczone miejsce, bez granic ani wewnętrznych, ani zewnętrznych. Pamiętam, że wszystkie istoty, które były w tym miejscu, miały pełną, całkowitą wiedzę o wszystkim i o wszystkich. Wszystko było przyjemne, pełne miłości, piękne poza wyobrażeniem. Każda rzecz i istota w tym miejscu była zrobiona ze światła i wszystko było światłem, mimo że były indywidualne rzeczy i istoty. Światło jest tym, co pamiętam najlepiej. Było żywe, żyjące, żyjące światło, które było wszystkim i esencją wszystkiego. Następną rzeczą, którą pamiętam, jest nagłe znalezienie się z powrotem w obecności istoty światła, którą spotkałam najpierw. Powiedziała mi, że muszę wrócić. Odparłam absolutnie nie, nie zrobię tego. To było ostatnie, co chciałam zrobić. Życie na ziemi było pełne ciemności, bólu, smutku, ograniczeń i limitów. Było jak przerażające więzienie w porównaniu do tego cudownego miejsca i po prostu odmówiłam powrotu. Powiedziano mi, że to nie mój czas, że dostałam tylko możliwość odwiedzenia domu, ale że muszę wypełnić mój cel i wykonać pracę, którą sama wybrałam na ziemi. Istota światła przypomniała mi, że moim celem było nauczenie się więcej o miłości, współczuciu i o tym, jak je wyrażać na ziemi. Zaś moją pracą było pomaganie innym ludziom w jakikolwiek sposób mogłam. Sama to wybrałam.
I powiedziano mi, że wrócę do świata światła w mgnieniu oka. Istota powiedziała mi, nigdy nie zapomnij, w rzeczywistości nie ma czasu, jest tylko wieczność sama w sobie. Następną rzeczą, którą dostrzegłam, było to, że wróciłam. Poczułam swoje ciało. Fala wyrzuciła mnie z powrotem na brzeg, a ja pełzałam, kaszląc i wypluwając dużo wody morskiej. Jako dziecko zapomniałam o moim doświadczeniu bliskim śmierci, a pamięć o nim powróciła dopiero wiele lat później. Mimo to zawsze było ze mną i dawało mi siłę, aby radzić sobie z trudnościami w moim własnym życiu oraz pomagać i wspierać innych. Przez całe moje zawodowe życie pomagałam innym na różne sposoby. W wieku 18 lat zaczęłam pracować ze starszymi ludźmi, umierającymi, cierpiącymi na demencję, chorymi fizycznie i emocjonalnie. Pracowałam z osobami chorymi na AIDS i chorymi psychicznie. Później pracowałam w obszarze opieki zdrowia psychicznego i opieki społecznej, wśród osób z trudnościami psychologicznymi, społecznymi, egzystencjalnymi, emocjonalnymi i duchowymi. Zawsze czułam, że moja praca ma ogromne znaczenie, nawet zanim przypomniałam sobie moje doświadczenie bliskie śmierci. Obecnie pracuję również jako terapeuta psychosyntezy, która jest gałęzią psychologii transpersonalnej. Doświadczenie bliskie śmierci również stało się fundamentem mojego życiowego zainteresowania zjawiskami paranormalnymi, mistycznymi, niezwykłymi i duchowymi, które miałam, odkąd tylko pamiętam, przez wiele lat nie wiedząc dlaczego. To sprawiło, że eksplorowałam nieznane wymiary, że szukałam i znajdowałam odpowiedzi na wiele pytań. Nieustannie dążyłam do zdobycia wiedzy o życiu, śmierci i wszystkim pomiędzy. Poszukiwałam nowych sposobów pomagania innym, co jest dla mnie najważniejszą rzeczą, jaką można zrobić w życiu. W końcu doświadczenie bliskie śmierci nauczyło mnie tyle o życiu, co o umieraniu. I nadal to robi.
I oto kolejna historia NDE dostarcza nam ogromu wiedzy na temat życia poza materialnym ciałem. Nasza bohaterka trafiła do pięknego miejsca, który nazywa swym domem. Nie był to jednak nasz prawdziwy dom, a tylko jeden z podświatów określanych jako niebiański lub swego rodzaju obóz przejściowy dla dusz prezentowany w pracach Michaela Newtona. Widać to bowiem wyraźnie po jej wciąż silnym połączeniu z materialnym życiem oraz możliwością bezproblemowego powrotu do niego. Dostrzec możemy także wyraźny wpływ tzw. nauczycieli, którzy nakłonili ją do powrotu. Mimo iż porzuciwszy swe ciało i znalazłszy w tym niebiańskim podświecie, nie miała ochoty wracać, gdyż zrozumiała, że życie na ziemi jest formą przerażającego więzienia.
I zaiste tak jest. Powtarzam to nieustannie. Świat cierpienia to forma więzienia, z którego jak najszybciej powinniśmy się wydostać i powrócić do prawdziwego domu. O tym, jak to uczynić, możecie dowiedzieć się z mojej publikacji. Zawarłem w niej całą wiedzę o życiu po śmierci fizycznego ciała, jaką udało mi się zgromadzić przez ponad 20 lat poszukiwań i własnych doświadczeń. Link prowadzący do niej znajdziecie w opisie pod filmem. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za to, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie.